Halo, no cześć Grażynka, co tam u Ciebie słychać? Wiesz co, no u mnie dzisiaj kolejny piękny dzień w tym naszym HR-ze w IT. I wiesz co, kolejne 200 CV na jedno stanowisko. Boże, ja już chyba straciłam rachubę. No ale to chyba nic dziwnego, nie? Połowa u mnie to pasjonaci technologii bez żadnego projektu, a druga, wyobraź sobie, eksperci od Reacta z jednym ukończonym tutorialem. No ale nic, dzisiaj mam nadzieję, że trafi mi się może kandydat, który zna nie tylko kod z czata GPT, ale i czasem rozumie, co tam czyta. Ach, zaraz rozmowa z panem Przemysławem, trzymaj za mnie kciuki, bo inaczej tech lead mnie zabije. Dam ci znać po. No, buziaczki, papa. Dzień dobry, panie Przemysławie, Anna Kowalska. Witam na rozmowie na stanowisko Junior Frontend Developera w naszej firmie Januszek Incorporated. Bardzo bym prosiła na początek, aby opowiedział pan kilka słów o sobie. Dzień dobry, oczywiście już opowiadam. Skończyłem bootcamp na takiej znanej platformie, więc naturalnie, że jestem już gotów na stanowisko CTO. Ale dla formalności mogę zacząć jako junior. No wie pani, w końcu 2 tygodnie nauki Reacta to nie przelewki, choć jeszcze nie do końca wiem, dlaczego kod działa. Interesujące podejście, panie Przemysławie. A mogę prosić, aby opowiedział pan o technologiach, które zna pan najlepiej? Oczywiście. Naturalnie. HTML oczywiście świetnie kopiuję ze Stack Overflow, CSS doskonale, dopóki mi się coś nie rozjedzie na Flexboxie. JavaScript potrafię napisać Hello World, ale czasem nawet nie rozumiem, dlaczego to działa, chociaż React zdecydowanie to moja mocna strona. Umiem już pisać use state z zamkniętymi oczami. Co do Gita, commituję za każdym razem, gdy coś działa, no czyli średnio, wie pani, raz na tydzień. Rozumiem, panie Przemysławie, a czy ma pan jakieś wcześniejsze doświadczenia zawodowe związane z programowaniem? Tak, naturalnie jestem twórcą jednej aplikacji. To jest taka aplikacja Weather App, wie pani, ona czasem pokazuje pogodę, ale głównie to błędy. <laughs> Mam też bogate doświadczenie w pracach zespołowych, zwłaszcza delegowaniu wszystkich zadań osobom, które coś wiedziały. No i nie zapomnijmy o moim bogatym doświadczeniu z kursu, no właśnie z tej znanej platformy na U, która głównie, no właśnie, które głównie polegało na udawaniu, że rozumiem, co się dzieje na ekranie. Imponujące. A jakie są Pana największe atuty, panie Przemku? Copy-paste jest moją specjalnością, a panika przed daily moją supermocą. Zawsze udaje mi się skutecznie ukrywać brak wiedzy za pomocą enigmatycznych stwierdzeń typu sprawdzę to później. A jak tam angielski? Techniczny? Oj, techniczny poziom biegły, szczególnie dobrze wychodzi mi mówienie it worked yesterday, I swear. Proszę mi powiedzieć, panie Przemku, czego pan oczekuje od naszej firmy? Oczywiście, no tutaj podejdźmy do tematu poważnie, opieki seniorów, którzy będą cierpliwi jak instruktorzy na kursie, wyrazu miłości, jaką wykazuje, no wie pani, moja mama, <laughs> kiedy mówię, że tym razem już naprawdę zostanę programistą, oraz oczywiście pensji 20 tysięcy plus na start, no bo jakżeby inaczej.
Znakomicie, panie Przemku, dziękuję za rozmowę bez względu na wynik rekrutacji. To oczywiście jasne, damy panu znać. Miłego dnia życzę, do zobaczenia. Gratulacje, postanowiłeś wejść do świata IT, krainy pełnej kodu, kawy i debugowania do późnej nocy. Ale jak przebrnąć tę mityczną rekrutację? Dawniej wystarczył jeden telefon i krótka rozmowa techniczna. Dziś proces przypomina bardziej projekt agile'owy, tyle że ze sprintami na sterydach. Teraz każda firma wymaga repozytorium na GitHubie pełnego projektów open source 300 gwiazdek oraz co najmniej dwóch rozwiązanych pull requestów do Linuxa. Spotkania rekrutacyjne są jak debugging na produkcji, stresują, wymagają błyskotliwości, a czasem trzeba załatwić coś na szybko, zanim rekruter zauważy. Co więc czeka kandydatów? Rynek pracy IT w 2025 roku jest bardziej konkurencyjny niż kiedykolwiek wcześniej i musimy sobie to powiedzieć wszyscy. Na jedno stanowisko przypada często ponad 200 CV, przez co juniorzy mają utrudniony start. Kluczowa staje się strategia wyróżnij się albo zgiń, a umiejętność odpowiedniego self-marketingu jest równie ważna, co umiejętności techniczne. I jak więc podejść do rekrutacji? Ano właśnie, junior powinien podejść do rekrutacji jak do pisania kodu. Optymalizować CV, by przechodziło ono przez filtry ATS niczym dobrze zoptymalizowany algorytm, bo w 2025 roku branża IT przypomina trochę aplikację napisaną w PHP 5, która próbuje odpalić Reacta na Internet Explorerze. Niby się da, ale po co? No ale do rzeczy. Wyobraź sobie, że IT to skomplikowana, ogromna infrastruktura, jak dobrze zaprojektowana aplikacja webowa. Ty jako junior jesteś jak świeżo wdrożony mikroserwis, jeszcze nie wiadomo, czy dobrze działa, wszyscy mają nadzieję, że się nie wysypiesz na produkcji, ale trzeba cię monitorować i dobrze skalować. Więc co musisz umieć, żeby nie skończyć jako legacy code w firmowym repozytorium? W 2025 roku nie wystarczy już tylko znać Pythona. Liczy się to, co potrafisz z nim zrobić i jak umiesz go wykorzystać w realnych projektach. Poniżej przedstawię Ci kluczowe umiejętności, które są niezbędne, aby wyróżnić się na rynku pracy. Tak jak powiedziałam wcześniej, w 2025 roku znajomość języka programowania to tylko fundament. Liczy się to, w jaki sposób go wykorzystujesz i jakie narzędzia potrafisz wdrożyć w praktyce. Jeśli na przykład pracujesz w backendzie, warto poszerzyć swoje umiejętności o frameworki usprawniające pracę z serwerami. W połączeniu z umiejętnością obsługi chmury, czy to AWS, Google Cloud czy Azure, stajesz się cenniejszym kandydatem. Specjalizujesz się w analizie danych, pora więc na machine learning i AI. Jeśli Twoja ścieżka to analiza danych, nie zatrzymuj się na podstawowych funkcjach w Pandas czy Excelu. Firmy dziś oczekują, że analitycy potrafią wdrażać modele predykcyjne, optymalizować procesy i wykorzystywać machine learning, czyli takie biblioteki jak na przykład TensorFlow, PyTorch czy scikit-learn do rzeczywistego wyciągania wniosków z danych. Bo czym są dane bez odpowiednich wniosków? Jeśli chcesz zwiększyć swoje umiejętności na rynku pracy, full stack development to świetna opcja. Znajomość Node.js, Reacta, Next.js, TypeScripta, Vue 3 Daje dostęp do szerokiego wachlarza ofert. Współczesne aplikacje wymagają płynnej współpracy między frontendem i backendem, dlatego osoby, które potrafią tworzyć kompleksowe rozwiązania, są na wagę złota. A jeśli umiesz połączyć kodowanie z AI, to sam jesteś złotem dla rynku. W skrócie, nie bądź jak mikroserwis bez dokumentacji. Rozwijaj swoje umiejętności i pokazuj, co potrafisz. Bo w 2025 roku nawet lodówki używają modeli machine learning do przewidywania, kiedy skończy się mleko. Ignorowanie tej rewolucji to jak aplikacja, która nie ma cache i przy każdym żądaniu obciąża bazę danych. Nawet jeśli nie jesteś data scientystą, powinieneś wiedzieć, jak zintegrować OpenAI i podobne platformy, wykorzystać gotowe modele predykcyjne do usprawniania pracy aplikacji i jak optymalizować swoje systemy pod kątem automatyzacji i przewidywania błędów. A skoro przy automatyzacji jesteśmy, to automatyzacja procesów jest dziś kluczowym skillem. Coraz więcej firm dąży do automatyzacji, więc warto znać narzędzia, które pomagają, na przykład w automatyzacji testów, czyli Selenium, PyTest, GitHub Actions, Jenkins, czy ogólnie kwestię związaną z Dockerem i Kubernetesem. Optymalizacja to nie tylko coś, co przyspiesza procesy, ale także czyni Twój kod bardziej skalowalnym. Kod to nie wszystko. Musisz umieć go wytłumaczyć. Możesz pisać genialny kod, ale jeśli nie potrafisz wytłumaczyć, jak działa, to jesteś jak API bez dokumentacji. Niby coś robi, ale nikt nie wie co. Team liderzy wolą kogoś, kto jasno zgłasza problemy i potrafi zadawać właściwe pytania, zamiast bezradnie patrzeć na błędy lub co gorsza rzucając kurwa na code review, choć niech podniesie rękę pierwszy ten, kto nigdy tego nie zrobił. Umiejętność prowadzenia spotkań, prezentowania wyników swojej pracy oraz aktywnego udziału w dyskusjach technicznych jest dziś kluczowa. I kolejne, nie toń w setkach kursów i tutoriali, tylko twórz własny projekt. Możesz przerobić dziesiątki godzin darmowych kursów i setki zadań na platformie na U, ale jeśli nie masz nic swojego do pokazania, to w oczach rekrutera jesteś jak junior bez portfolio. Może coś umie, ale skąd to wiadomo. Firmy nie szukają ludzi, którzy znają teorię, tylko takich, którzy potrafią ją zastosować w praktyce. Stwórz projekt, który rozwiązuje realny problem, nawet jeśli to tylko prosty system do zarządzania wydatkami, chatbot czy aplikacja do śledzenia nawyków. Nie musisz budować nowego Facebooka, ale ważne, żebyś mógł pokazać swój kod, omówić decyzje techniczne i obronić swoje rozwiązania. Własny projekt to najlepsza wizytówka, lepsza niż setki certyfikatów z darmowych kursów, które każdy może kliknąć do końca. Dlatego rekrutacja w IT w 2025 roku jest jak gra RPG. Zaczynasz jako początkujący bohater, zbierasz doświadczenie, uczysz się nowych skilli i stajesz do walki z coraz trudniejszymi postaciami. Najpierw mierzą cię junior rekruterzy, potem techniczni eksperci, aż w końcu przychodzi starcie z finałową postacią CEO lub CTO. Jeśli dobrze rozłożyłeś statystyki i nie wpadniesz w pułapkę pytania, gdzie widzisz się za 5 lat, to masz szansę na epicki loot, czyli ofertę pracy. Pamiętaj tylko, że jak w każdej dobrej grze, dobrze przygotowana rekrutacja to połowa sukcesu.